Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia, w tym odcinku kontynuacja wyścigów historycznych. Jeżeli chodzi o tą klasę, no to tak jak mówię, to jest na zasadzie takiego losowego wyboru, bo wystarczy, że ktoś sobie tutaj wyjdzie z gry, z powrotem do niej wejdzie i te trzy trasy, które tutaj są do wyboru, one po prostu się zmienią. Jak pamiętam, dzień wcześniej ja tutaj miałem Grand Prix, no Malezja, a teraz mi się zmieniło, mam teraz Grand Prix, no Hiszpanię. I oczywiście też sobie tutaj pozwoliłem troszkę tych zawodników, trochę tych motorów podblokowywać, żeby miał po prostu większy manewr co do wyboru. No, wezmę sobie jednak tego harda, tym razem sześć okrążeń na wyższym poziomie trudności i wezmę zawodnika Max Biaggi. Oczywiście jestem jego fanem, oprócz Maxa Biaggiego też kibicuję tutaj Valentino Rossiemu. I tutaj mógłbym takie coś zdradzić, jeżeli chodzi co do wyboru na przykładzie. Ja tutaj na przykład mam taki motocykl jak Hondę, tutaj z roku dwa tysiące drugiego, to wolałbym już tutaj jeździć motocyklem, który jest z roku na przykład dwa tysiące siódmego, niż po prostu jeździć tą Hondą z dwa drugiego. Dlaczego? No wiadomo, że te motocykle są o wiele lepsze, mocniejsze, dlatego takie, no może powiedzieć taki podpowiedź dla graczy, którzy tutaj też odblokowują tych zawodników, że lepiej jednak wybrać sobie lepszy motocykl. Tak samo jakbym mógł tutaj powiedzieć, jakby ktoś jeździł na wyższym poziomie trudności, no przecież nie wziąłby tutaj motocykl z roku dwa tysiące drugiego, tylko wolałby tutaj tą Yamahę z dwa tysiące dwunastego. Zdecydowanie przeskok po prostu czasowy, czyli dokładnie z dziesięć dobrych lat. Dobra, ja oczywiście tutaj może ten showroom jeszcze raz. A, dokładnie tutaj fajne te owiewki jednak są, naprawdę z tego Camela. Te czasy to fajne były, naprawdę. Kiedy oni tutaj jeździli. Troszkę są inaczej, jeżeli chodzi o styl jazdy, bo tutaj oni troszeczkę inaczej wchodzili, inaczej się składali w te zakręty i tutaj też to zauważyłem podczas po prostu jazdy. Na przykładzie jak ja sobie wezmę taki motocykl z roku dwa tysiące drugiego i widziałem, jak oni tutaj się składają w te zakręty, a ja sobie wezmę na przykład y, swojego zawodnika z kariery i będę jeździł tym samym motocyklem, on troszkę inaczej jakoś dziwnie mi skręcał.
We're now broadcasting from the starting grid where everything seems ready. It's always difficult to predict the results of a race like this, but the riders we're seeing right now definitely seem to be the favourites.
Może w jednym z odcinków akurat to pokażę. Dobra, ja tutaj oczywiście dokonam ustawień, które tutaj bardzo są dobre, jeżeli chodzi o tą klasę.
historyczną, czyli zero dwa, a tutaj wszystkie piątki, to praktycznie się nie zmienia, rozstaw osi też nie, ale tutaj troszkę się pomyliłem, jeżeli chodzi o te biegi, jeżeli chodzi o wybór, bo tutaj osiem, sześć, tutaj cztery, ale tutaj jednak nie jest na dziesięć, tu się po trochę pomyliłem. Tutaj jest na siedem lub sześć na niektórych właśnie trasach, ale Grand Prix Jerez, no to zdecydowanie mogę tutaj zaryzykować, nawet dać, nie, siedem wystarczy tutaj, żeby na tą rundę dobrze mi poszło. Ale zauważyłem też, że na tych trudniejszej poziom trudności, o właśnie jest ten paliwo. Bo jak jeździłem na tym czterdziestoprocentowym, no to nie było w ogóle paliwa, nie było w ogóle zużycia opon i w ogóle, a tutaj jednak jest ten wybór też y, tych opon na tą rundę. Jakie tutaj sobie wziąć? Widzę, że temperatura asfaltu jest czterdzieści cztery, ale chyba zaryzykuję i wezmę te opony jednak te średnie i pojadę ten wyścig. Dobra, pora walczyć. Kontynuuję.
Just a few moments to go until the start of the Spanish Grand Prix.
O właśnie tutaj powinna być taka start meta i takie kółko rozgrzewkowe.
These riders know it will be vitally important to take the first curve perfectly.
Tego właśnie tego tutaj nie ma i też w tej klasie nie ma właśnie tych e, parku fermé, ani nie ma tego Ach, start. No właśnie, tutaj tego sprzęgiełka brakuje. Dokładnie, w tym, na tym poziomie trudności trochę tego sprzęgiełka tutaj. Musiał tutaj się bardziej tak wpasowywać w te zakręty. Trochę ta Honda tak jedzie troszkę tak szeroko, mogę powiedzieć. Max Biaggi tak się składa, tak trochę prawie nie do końca, nie do końca, ale wiadomo, to są inne zupełnie czasy, lata, że inaczej ci zawodnicy się składali w te zakręty. Teraz wiadomo, że w takim pozycji V się składają, no ale muszę tutaj pędzić Max Biaggi. Akurat fajnie mi się jeździ, jeżeli chodzi o Hondę, ale zobaczę, zobaczę jak tutaj sobie poradzę oczywiście do końca, bo to, to dopiero jest pierwsze okrążenie z sześciu. Ach, tu ładnie. Oczywiście też testowałem ten motocykl Maxa Biaggiego, jeżdżąc na Losail w Katarze i mogę powiedzieć, że co do klasy królewskiej, no to miałem możliwe takie dwie może sekundy takiej różnicy, jeżeli chodzi o te motocykle. Nie wiem, jak działa w realu. Musiałbym zobaczyć na rekordy robione w tamtych latach, a teraz jakie są robione. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że rozwój takiego motocykla naprawdę poszedł do góry. A tutaj tak na betonki, no prawie tak na limicie. Będę musiał naprawdę uważać, bo jednak tutaj jeden mały błąd i po prostu I nie ma zawodnika. Ale zobaczę, jakie tutaj będę miał kręcił kółka. Tak, tutaj te zakręty muszę brać, żeby nie było. Ale sobie przypominam teraz te czasy, kiedy ja oglądałem po raz pierwszy te MotoGP, kiedy miałem takie zainteresowanie tymi motocyklami i po prostu kiedy do rodziców mówiłem, że kiedy wreszcie będę miał swoje lata, to wtedy zrobię prawo jazdy na kategorię A. I mi się to udało, spełniłem swoje marzenie, żeby mieć swój własny motocykl i jeździć nim. Oczywiście chodzi o moją ceberkę sześćsetkę. No, ale też mogę powiedzieć, że nie ustrzegłem się też wypadkom, jeżeli chodzi tak prywatnie jeżdżąc. No, nie znam żadnego motocyklisty, który po prostu nie zaliczył gleby na motorze. Na pewno jakąś tam miał, choćby lekką. A tutaj ładnie w te zakręty muszę sobie wjeżdżać. Nie wiem, jak tutaj będzie sytuacja z tyłu, ale już jest Seb Gibernau za mną. O sekundę, o sekundę tutaj jest. No tutaj mogę powiedzieć, że tutaj była taka historia ze Settem Gibernau a Valentino Rossim tutaj w ostatnim zakręcie, jak go tutaj wypchnął i wygrał. Ach, tutaj doliczyli mi, ach, tutaj skręcenie, myślałem, że mi jednak nie doliczą tego kary czasowej, ale jest. Jest ta kara czasowa jeden czterdzieści jeden. Jeżdżąc na Hondzie, spokojnie. No, trzeba się przyzwyczaić do jazdy. Bo niektórych zawodników, których tam zauważyłem, jak e, Duena czy coś, no fatalnie wręcz mi się jeździło, że oni mają po prostu takie, no staro, dawne wejście, po prostu, to znaczy sylwetkę taką podczas wchodzenia w zakręty, no nie podobało mi się w ogóle, dlatego wolę sobie wybierać tych zawodników, co akurat ich na przykład lubię. No do jedynki, do dwójki, spokojnie. A kto tam chyba jest? Ktoś tam za mną jest i naprawdę próbuje już tutaj. To ma źle. A, Casey Stoner tutaj za mną. No, Casey Stoner, kurde, tutaj próbuje. Zdecydowanie musi mieć lepszy motocykl, żeby od razu się za mną tak znaleźć.
A tutaj ciasno pojechałem w ten zakręt. Co to jest? Tak, Casey Stoner, nie? Zdecydowanie lepszy ma motocykl niż ja. Które to były czasy. Dlatego będzie próbował nawet mnie wyprzedzić. Jest Casey Stoner dokładnie jeden trzydzieści dziewięć. Tutaj zdecydowanie tempo wzrosło. No, będę musiał się tutaj naprawdę troszkę natrudzić, żeby utrzymać, jeżeli chodzi o te miejsce. Blok pas będę musiał tutaj jednak robić. Nawet paliwa mi trochę braknie. Będę musiał chyba se przełączyć. P W R pozycja jeden. I zdecydowanie moje tempo wyścigowe troszkę spadnie. Jeszcze zaryzykuję, ale ostatnie okrążenie, no nie ma szans, żeby tutaj utrzymać to tempo. Ale kiedy Casey'a Stonera sobie odblokuję, no to wiadomo, że już będę miał troszkę łatwiej. Spokojnie, spokojnie. Tutaj te zakręty, delikatnie, bez żadnych szaleństw. Widzę, że troszkę mu odesz-, odskoczyłem, ale na niewiele. Na niewiele mu tutaj odskoczyłem. Spokojnie. Tutaj w ten zakręt bardzo fajnie wchodzę. Tutaj ciasno jadę. Dobra, trzeba tutaj niestety, ale P W R pozycja jeden. No, nie, nie dam rady. Jeszcze mam dwa okrążenia. Nie mogę tutaj za szeroko pojechać, bo tutaj Casey Stoner jak tylko mnie wyprzedzi, to na pewno odpali wrotki i pojedzie do przodu. Już coś się tam pokazało. Już żem zauważył owiewkę jego. Próbuję pojechać takimi liniami, żeby mnie tutaj nie wyprzedził. Wykorzystać swoje doświadczenie w jeź-, w jeździe motocyklem. Troszkę odskoczyłem. Muszę ze-, zerknąć, co tam się dzieje. Casey Stoner zaś za mną jest. Dobra. Do hamowania, do hamowania, do tego krawężnika bardzo ciasno tutaj trzeba pojechać, żeby tutaj nie, do, nie dać zawodnikowi nawet normalnie centymetra na wyprzedzenie. Bo w Grand Prix Jerez, no mogę powiedzieć, że mało jest takich manewrów na wyprzedzanie. Tutaj jednak trzeba jechać od początku do końca bardzo dobrze.
Co innego jest w poszczególnych innych klasach, jak Moto trzy, tam to jest wiele manewrów do wyprzedzania, ale klasa królewska to już zupełnie co innego jest. Tam jest już, trzeba sobie szukać miejsca. O kurde, chyba przesadziłem. Przesadziłem, P W R pozycja zero. Bo nie zdążę, nie, nie styknie mi paliwa. Będę jechał teraz zdecydowanie wolniej i tutaj chyba manewr wyprzedzenia. Ach, tutaj po dołkach, ach, tutaj jeszcze z Casey'em Stonera. No niestety, brak paliwa. Nie jest takim zawodnikiem, który jest z czasów o wiele szybszych. Na pewno teraz odskoczy mi. No za walka może będzie do końca, ostatnie okrążenie. Mam mocniejszy motocykl, to nie ma co się tutaj po prostu szczypać, żeby rywalizować z lepszym zawodnikiem. To tak samo jak mówiłem. No Honda, która jest z roku, nie wiem, dwa tysiące drugiego, na pewno nie będzie lepsza niż Yamaha z roku dwa tysiące dwunastego. To jest po prostu przeskok czasowy. Spróbuję, spróbuję. Jeszcze jeden trzy paliwa, ale jak tylko przełączę w pozycję jeden czy dwa, to maksymalnie mi tutaj zjedzie te paliwa, ale odskoczył Casey Stoner. To jeszcze spróbuję tak ciasno pojechać, ale nie, nie mam szans, nie mam szans. Jeszcze mam tą karę, która już wynosi już pół sekundy, więc tutaj na drugim miejscu chyba jednak tutaj tę rywalizację zakończę. Chyba że jakiś popełni błąd Casey Stoner, ale chyba nie wydaje mi się, żeby tutaj mógł cokolwiek tutaj zrobić. Nie, odskoczył mi, odskoczył już na półtora prawie sekundy, więc tutaj no nie ma co liczyć na jakiś lepszy rezultat. Za daleko, za daleko jest. Poza tym nie miałbym szans teraz, pozycja jeden, a nawet dwa. Ostatni zakręt. No nie, nie, teraz zdecydowanie nie miałbym, chyba że pozycję dwa cały czas jakbym jechał. No i te opony mi się już tutaj troszkę poździerały. No i koniec. Casey Stoner wygrywa. Ja jestem na drugiej pozycji. Ale fajnie, bo przynajmniej więcej trochę kredytów będę miał. I tutaj też mogę powiedzieć o jego numerze startowym. Teraz jak popatrzyć się w klasie królewskiej, to Jack Miller bardzo przypominający tutaj ma jednak numer jak Casey Stoner. No, zobaczymy, jak tutaj się... I tak jak mówiłem, tutaj jest takie N C, co oznacza, że rywale tutaj więcej niż chyba pięć sekund są za mną, dlatego tutaj nie zostają sklasyfikowani, oczywiście jeżeli chodzi o ich czasy. Dobra, kontynuuję zatem.
Taki tutaj odcinek. sześć tysięcy kredytów, no to ładnie, to znaczy tych diamentów. Tutaj odblokowałem, kontynuuję i kogo tutaj wziąć dokładnie? Casey Stonera bym sobie tutaj wziął chętnie, ale brakuje mi jeszcze dokładnie tych mm, diamentów. No to sobie wezmę to, ten motocykl i Valentino Rossi. Dobra, już mam tutaj dwóch odblokowanych. No, jeżeli oczywiście Wam się tutaj podobał ten odcinek z y, tym wyścigiem Max Biaggi jeżdżący tutaj na Grand Prix Jerez, oczywiście możecie mnie tutaj zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia do następnego odcinka z historycznych wyzwań. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku. Także do zobaczenia.